Oczywiście.
Po latach wylanych łez dzisiaj szampan lej na łeb. Robimy to, moi drodzy, nareszcie to robimy! Jest... Rozjaśniłam sobie rano odrost, więc tak. Dobra. Ja chcę pokryć całe włosy. Kupiłam dwa opakowania do tego, bo ja mam dosyć dużo włosów. W tym momencie w piekarniku piecze mi się ciasto. Jeżeli spali mi się dom, to przynajmniej umrę, robiąc to, co kocham. Okej, napisali, żeby włosy były zwilżone. Ja je mam umyte, ale one zdążyły trochę wyschnąć, więc mam tutaj wodę w opakowaniu po wcierce. Ej, nie pachnie to dobrze. Śmierdzi. Tak bardzo, nie mogłam się doczekać, aż zrobię te różowe włosy. Nie wiem, nie pamiętam, czemu ja z tym tak długo czekałam. Chyba za dużo pozytywnych rzeczy słyszałam o moim blondzie, więc chciałam, żeby trochę sobie tutaj siadł, ale już mi się znudził. Czy to są mokre włosy? Teraz w moim bloku są jakieś remonty. Jeżeli zaczną mi wiercić nagle, to pójdę na górę i wyrwę im tę wiertarkę.
A person who thinks all the time.
Zdecydowałam się na psikanie tych włosów, bo nie chciało mi się nachylać znowu nad wanną, ale myślę, że to by było mniej męczące. Już mnie boli kciuk. Dobra. Te włosy są mokre. Przeczytajmy sobie więc jeszcze raz instrukcję. Mamy to nałożyć na wilgotne włosy. Grzywkę mamy farbować jako ostatnią. Nie wiem A ile to trzymać?
Czemu?
Okej, to jest bardzo krótkie ten. Od dwóch do piętnastu minut. Za dziewięć minut upiecze mi się ciasto. Zaczekajmy sobie te dziewięć minut. Diva! Oh my god, you're killing me. Look at you. Mam dzisiaj gości. Będziemy robić tort. Chciałam, żeby to ciasto było tak w stu procentach wegańskie, because I'm vegan most of the time. Ale to będzie tort, tylko taki udawany, bo nikt normalnie nie lubi tortu. Po prostu wezmę to brownie i je przełożę kremem. Ale jak zobaczyłam przepisy na wegańskie kremy, a potem zobaczyłam mój budżet, potem zdałam sobie sprawę, że ja nie lubię ani masła, ani margaryny. I przypomniało mi się, że mam w domu jakąś śmietankę mix. Pokażę. Mam takie coś. Yy, to mi zostało po czymś tam. To, to jest taki krem, że wiecie, dodajecie mleko i gotowe. No i to nie jest wegańskie, chyba wybuchnę, ale to jest poświęcenie, na które jestem gotowa. Życzcie mi powodzenia. Ja myślę, że to się rozpadnie. Okay. Nie mam wykałaczki. Myślicie, że jak wkuję w to po prostu klucz nimbusowy, to to będzie to samo? Just kidding. Nie no, bez jaj. Dobra, po prostu wkuję widelec, bo chcę zobaczyć, czy to w ogóle działa. Pokażę wam. Nie no, klasa. Technokucharka. Na czym my to... A, tak, farbowanie. Czemu to jest fioletowe? Przychodzą dzisiaj do mnie goście, czytaj dwie osoby. Dlatego robię to ciasto. Ja normalnie nie piekę ciast, bo ja nie umiem piec. Znaczy lubię piec, ale po prostu nie umiem. To ma być tort, ale jak już mówiłam, nie znam zdrowej psychicznie osoby, która lubi torty. Ja chyba nie znam po prostu zdrowej psychicznie osoby.
What's up, guy?
O Jezu, to śmierdzi takim mokrym psem.
Słuchajcie, nie chcę was straszyć, nie chcę siebie straszyć przede wszystkim, ale to jest fioletowe. Niepokoi mnie kolor tej substancji, natomiast uważam, że jest już za późno. Przeczuwam, że to będzie jeszcze bardziej nierównomierne niż, niż zwykle. What the fuck? Prawie skończyłam... Prawie skończyłam pierwszą tubkę, to nie są dobre wieści. O mój Boże, wiecie, czego ja nienawidzę? Jak idę chodnikiem i osoba przede mną jara szluga. Cały ten dym leci na mnie. Jakby dziękuję za poczęstowanie, to bardzo uprzejme, ale jednak odmówię. Nienawidzę tego, nienawidzę tego, nienawidzę być biernym palaczem. Nowotwór płuc? That's so fun. I wiecie, niech te osoby sobie palą tam na balkonie, na osiedlu, whatever. Ale przeszkadza mi to, kiedy idę chodnikiem i nie mogę wyprzedzić tej osoby, bo na przykład chodnik jest za ciasny. To osoba idzie jednocześnie za szybko i za wolno, ja nie mogę jej wyprzedzić i jestem skazana po prostu na powolną degenerację moich komórek płucowych. Jezus, ja w ogóle nie pomagam. Dobra, drugie opakowanie. Boże, jak dobrze, że ja kupiłam dwa. W ostatnim filmie mówiłam wam, że odpadła mi noga. Stałam dzisiaj w domu, bo odpadła mi noga. I kazałam wam na Instagramie dawać mi słowa wsparcia. Zapraszam na Instagram, bardzo fajny Instagram.
To jest największy gracz w Polsce. Jo!
I dziękuję, i dziękuję za każde słowo wsparcia.
Będzie dobrze.
Były naprawdę bardzo pomocne. Ktoś mi odradzał tę farbę w komentarzach. Ale ja już ją wtedy kupiłam, więc muszę ją użyć, bo to się będzie marnować. Dobra, po prostu robimy jak zwykle. Ja zawsze się staram, a potem i tak mam wywalone, więc po prostu przeczesujemy to jak leci. Nie mam pojęcia, ile czasu już minęło, odkąd ją nakładam. A nie, chwila, widzę. dziewięć minut czterdzieści osiem sekund, czterdzieści dziewięć sekund, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden sekund. No dobra. O mój Boże. To nie będzie takie fajne, jak myślałam. Swoją drogą, nigdy w życiu bym nie pomyślała, że będę miała różowe włosy. Jak byłam mała, nienawidziłam różowego, bo ja nie byłam taka jak wszystkie dziewczyny. Różowy? Nie. Ja uwielbiam.
Bawić się w błocie.
Nie zrozumcie mnie źle, zabawa w błocie, mega sprawa, ale bardzo zaprzeczałam temu, że różowy to fajny kolor i w końcu, jak jestem trochę bardziej świadoma życia, zdałam sobie sprawę, nie wiem, co to było, zdałam sobie sprawę, jak bardzo wołał mnie ten kolor całe moje życie. Kończy nam się druga tubka, moi drodzy, naprawdę szybko nam idzie, ale w ten niepokojący sposób. Wracając jeszcze do papierosów.
Smoking's bad. You shouldn't smoke, okay?
Ja nie jestem gołosłowna, poznałam smak tego ścierwa. To coś smakuje jak ognisko na obozie i pieprz. Not in a good way. Nie, nie rób mi tego. Ja mam jeszcze połowę głowy do pokrycia. Jestem pewna, że mam tył cały niepokryty. Powiedzcie, czy mam rację.
We.
<laughs> To jest bardzo podłe. Ale ja mam to trzymać dwie minuty, ja to chyba siedzę z pół godziny. Chyba zaczynam rozumieć osobę, która w komentarzu mi napisała, żebym nie używała tej farby. Przyjemność, jaką ja czerpię z używania tego, jest...
Żadna.
Spałam dzisiaj cztery godziny, bo do drugiej próbowałam odkręcić kuleczkę w kolczyku. Nie będę, nie będę jakoś wchodziła w szczegóły, ale na ten moment rozważam po prostu amputację tego ucha. To coś jest po prostu nie do ruszenia. Ja próbowałam absolutnie wszystkich narzędzi, jakich mam w domu. Wyobraźcie sobie wszystkie możliwe narzędzia.
Cokolwiek sobie nie wyobrazicie, to brało udział w tej akcji. Nie wiem, o co chodzi, a nie będę szła specjalnie do piercerki tylko po to, żeby mi odkręciła kulkę, bo będę wyglądała jak jakiś debil. Chciałam sobie wymienić na kółko. Kupiłam własny kolczyk, ten jest już zagojony, nie ma żadnego z nim problemu. Dlaczego nie jest mi dane spełnianie moich marzeń? Moi drodzy, to jest ostatnia dawka tego anielskiego eliksiru, jaką zaznamy w tym filmie. Gdzie by to tu nałożyć? <laughs> Wszędzie. Więc spałam dzisiaj mało, ale czuję się nawet wypoczęta. Wypiłam rano kawę. Ja nie mogę pić kawy. Jak wypiję kawę, trzęsą mi się ręce, wzrok mi lata i ogólnie zachowuję się trochę, jakbym zażyła pewną nielegalną substancję w jakiejś publicznej toalecie. Ale, ale... Coś już farbuje? Nie wiem, co się dzieje. Więc no, kładłam się dzisiaj spać o tej drugiej w nocy. Zajrzałam na YouTube'a i wyświetlił mi się jakiś short o Katy Perry. I przypomniałam sobie, jak dużą częścią dzieciństwa Katy Perry jest dla mnie. Więc stwierdziłam, że sobie obejrzę jej teledyski przed snem. Tak wiecie, e, żeby dobrze spać w nocy. I zobaczyłam teledysk do piosenki The One That Got Away, którego nigdy nie widziałam, nawet nie wiedziałam, że jest ten teledysk. I wyobraźcie sobie mnie o drugiej w nocy płaczącą do teledysku Katy Perry, do którego ja w ogóle nie reluję. Ale on był tak smutny, nigdy już więcej go nie obejrzę. Do ilu myć to się utrzymuje? Trwałość do ośmiu myć, trwałość do dwudziestu ośmiu myć. Zdecydujcie się. Myślę, że pozostaje nam tylko modlitwa. Dobra, widzimy się za jakiś czas po prostu.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
To definitywnie nie jest dokładnie to, co chciałam mieć na głowie, a to definitywnie nie jest dokładnie to, co chciałam mieć w nosie. Wiecie co, obiektywnie nie jest źle. Natomiast ta farba zafarbowała mi tylko przedziałek, a resztę musiałam sobie zrobić płukanką z Joanny, która jest za siedem złotych. Dla osoby z zewnątrz w miarę to wygląda, pomijając fakt, że ja mam plamy blondu, ale to już po prostu jest brak moich umiejętności fryzjerskich. Dobra, jest okej. Jest... Czy to nie jest za szare? Ej, ale dobra, nie, jest git. Jest git, jest git, jest git. Jest serio, serio.
Git.
Te włosy są jeszcze trochę mokre, nieważne. Mhm. I think we ate that. Dobra, to nie jest moje delusion, ten kolczyk po prostu jest nie tak. Jestem zadowolona. Nie kupujcie tej farby, absolutnie jej nie kupujcie. dwadzieścia trzy złote na promocji, dwa opakowania to jest czterdzieści sześć złotych, a i tak większość zafarbowałam płukanką za siedem. Mm, teraz tak, wróćmy na chwilę do mojej twarzy. Nie wydaje mi się, żeby ten konkretny kolczyk jakoś bardzo uwydatniał moją urodę. Ale na razie go będę nosić, może się przyzwyczaję, bo nie mam pieniędzy. Problem jest taki, że nie było po prostu innego rozmiaru. Jakby był, to bym na pewno zamówiła jakąś ósemkę. Bez kitu ja mam centymetr po prostu kółka pod nosem. Wyjdziemy z tego jakoś, moi drodzy. Wyjdziemy. Ja zawsze mówię w liczbie mnogiej, tak jak Boxdel. Słuchajcie, życie jest po to, żeby eksperymentować z wyglądem. Myślicie, że czemu ten kanał powstał? W tym tygodniu mam bardzo dużo planów. Jestem umówiona na kawę z moją przyjaciółką. Idę na koncert Melanie Martinez. Mam sprawdzian z matmy.
Mam bardzo fajne, o Jezu! Bardzo fajne y, plany na filmy na YouTubie. Więc jest git, powoli sobie wchodzimy w tę jesień, chociaż w sumie za oknem jeszcze tego tak bardzo nie widać. Ten film pewnie wyszedł mega krótki, wybaczcie mi za to. Po prostu tę farbę bardzo szybko się nakładało, ale to dlatego, że po prostu jej było bardzo mało. Więc y, szybko nam dzisiaj poszło, ale dobra, ja jestem zadowolona. Ogramy to jakoś, słuchajcie. Będę eksperymentować z tym różowym. Myślę, że fajnie będzie iść w tę stronę. No i um, nowa era włosów. Ja Wam życzę pięknej niedzieli i pięknego początku tygodnia, i pięknego zakończenia tygodnia, i pięknego kolejnego tygodnia i każdego innego. Jedzcie, pijcie, noście co chcecie, wyrażajcie się, bądźcie sobą.
Relax. Shut the hell up. Let all your worries fly away. You eat.
Czemu ja jestem ruda? Pa!